Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców minionego miesiąca, czyli października. O kurczę, mamy już listopad, po prostu zima zaraz nas zaatakuje, zaraz będzie wszędzie świątecznie, zaraz będziemy chodzić i szukać prezentów dla bliskich, potem będą święta, święta i po świętach i przywitamy nowy rok. Tak będzie, zobaczycie, nawet się nie obejrzymy, a już będzie nowy rok. Także troszkę to mnie smuci, że będę o kolejny rok starsza. Chociaż z drugiej strony bliżej będzie do lata, ciepła, słońca, więc żyjmy tą myślą pozytywną. Także teraz żegnamy październik kosmetycznie. Dzisiaj pokażę Wam kosmetyki, które w październiku mnie zachwyciły, które odkryłam albo pokochałam na nowo. Są takie kosmetyki, które są warte pokazania właśnie w ulubieńcach miesiąca. Tym razem zaczniemy od zapachów i moich ulubionych perfum, które katowałam w październiku jak szalona, bo ja właśnie w takich miesiącach jesiennych, zimowych lubię mocniejsze zapachy, takie bardziej wyraźne. I na nowo odkryłam, na nowo zakochałam się w zapachu od Jimmy Choo. Jest to przepiękny, mocny zapach i bardzo długo utrzymuje się na skórze. Także ulubieniec października to na pewno będą perfumy Jimmy Choo. Polecam Wam je serdecznie, są przepiękne. Kolejna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać i wiąże się to troszeczkę z zapachem, a raczej z tym, abyśmy mogli mieć ulubiony zapach cały czas przy sobie. I jest to przenośny atomizer do perfum, mgiełek, wszystkiego, co tylko chcecie. Jeżeli potrzebujecie mieć perfumy przy sobie, a nie chcecie nosić ze sobą całej butelki i ryzykować, że Wam się zbije na przykład w torebce, to taki atomizer jest świetnym rozwiązaniem. I wbrew pozorom mieści się tutaj całkiem sporo perfum, bo z tego co pamiętam to chyba 10 ml, czy jakoś tak. Ja do pełna ładuję atomizer moim ulubionym zapachem i noszę go zawsze w torebce.
Dzięki temu, nawet jeżeli zapomnę popsikać się perfumami w domu, to mam zawsze perfumy w torebce i mogę gdzieś tam po kryjomu się psiknąć. Także polecam Wam serdecznie taki atomizer, zwłaszcza jeżeli boicie się nosić perfumy w torebce lub lecicie w jakąś podróż i nie chcecie całej butelki ze sobą wozić. Polecam, świetny gadżet. No i teraz przejdziemy do kosmetyków kolorowych. Mamy tego trochę, więc zacznijmy. Aż jestem sama zdziwiona, że tyle rzeczy mnie zachwyciło. Szybko Wam powiem o tuszu do rzęs ze Smashboxa i o tym tuszu słyszeliście w oddzielnym filmiku. Robiłam pierwsze wrażenie, na końcu była moja opinia po chyba 2 tygodniach użytkowania. Także dużo mówić nie będę na temat tego tuszu, ale to, co muszę powiedzieć, to to, że to jest genialny tusz. To jest tusz, który robi wachlarze, który jest super czarny, bardzo ładnie rozdziela rzęsy i dopiero go wyrzucimy, jak nam się skończy, bo ten tusz jest dobry do samego końca. Ja używam już go ponad 2 miesiące i czuję, że już się kończy, ale nie czuję, że już wysycha czy po prostu się starzeje, tylko po prostu mi się kończy i to jest super. Jeżeli wydajemy już trochę większe pieniądze na tusz do rzęs, to miłe jest to, kiedy możemy go do końca wygrzebać i wyrzucić, a nie myśleć sobie, że super, no fajny tusz był, ale przez pierwsze 2 tygodnie. Także no, polecam Wam serdecznie Smashbox, rewelacyjny tusz do rzęs. Eyeliner, o którym mówię już chyba 6., 7. Albo i 8. raz. Rewelacyjny, najlepszy eyeliner, jaki w życiu miałam i jest to eyeliner z Kat Von D Tattoo Liner. Jest to eyeliner, którym mogę zrobić różne kreski, od takich bardzo, bardzo cieniutkich po ekstremalnie grube, z takimi wyostrzonymi jaskółkami. No, rewelacja. A poza tym to, w co nie mogę uwierzyć, to to, że ja mam już ten produkt, tą samą sztukę od chyba końcówki maja i nadal używam. Nadal jest dobry i nadal świetnie pisze. Nie przerywa, nie rozmazuje mi się, nic się nie dzieje, a już mamy listopad. Więc słuchajcie, no nie wiem, albo mi się trafia taka sztuka, albo to jest eyeliner, który warto kupić, warto wypróbować i cieszyć się przez wiele miesięcy. Myślę, że już mi się kończy, bo widać jakby lekkie zużycie To znaczy to, że przy takim minimalnym dotknięciu już nie ma takiego pigmentu wielkiego, ale nie przeszkadza to absolutnie w malowaniu pięknych kresek. Tak bardzo mi się eyeliner spodobał, że już mam drugą sztukę. Tak na wszelki wypadek, gdyby mi się skończył, to już się nie martwię, bo kolejne miesiące mam zabezpieczone z najlepszym eyelinerem pod słońcem. Miały być dwa słowa, a jak zwykle rozgadałam się bardzo na temat jednego produktu, ale to jest po prostu cudo. Kolejny kosmetyk, o którym chciałabym Wam powiedzieć, jest to bronzer z My Secret Face and Body Bronzing Powder. Jest to wypiekany satynowy bronzer, który przepięknie wygląda na twarzy. Zresztą sami zobaczcie, jak on ładnie się prezentuje. Jestem nim zachwycona i uważam, że jest to jeden z najlepszych bronzerów, takich delikatnych, podkreślających, subtelnych, jakie miałam możliwość używać. Świetny bronzer, polecam Wam serdecznie. Poza tym nie jest on jakoś drogi, bo to marka My Secret, więc tym bardziej polecam. Warto kupić i wypróbować. Ja jestem zachwycona. Kolejne produkty są również z My Secret i są to paletki z jesiennej edycji bodajże. I jest to Natural Beauty Eyeshadow Palette. Mamy tu dwie paletki z tej serii. Tutaj mamy beż, różyk i ciemny brąz, a tutaj mamy trzy warianty takich ładnych, delikatnych brązów. Jeden jest taki lekko fioletowawy, jeden chłodny, a jeden taki cieplejszy. Przepiękne kolory. Jeżeli chodzi o tą paletę, to są przecudowne kolory do załamania powieki. Rewelacja. Polecam Wam obie paletki. I tak jak powiedziałam, to są paletki My Secret, więc znowu się powtórzę, to nie jest jakaś droga marka. Warto mieć takie paletki, bo są bardzo dobrej jakości, a kolory są przepiękne. Jak mówię Wam już o cieniach, to muszę powiedzieć o cieniu z ColourPop. Jest to kolor Lovely, przepiękny cień, który jest idealnym akcentem do właściwie każdego makijażu. Jest to taki szampański pyłek, który jak nałożymy palcem, to wygląda jak milion dolców. Naprawdę milion dolców. Ja jestem zachwycona i polecam Wam serdecznie. Jeżeli szukacie jakiegoś cienia do akcentów, do takiego wow, to to jest to. Jedyny minus, jaki ColourPop posiada, to to, że cienie najlepiej nakładać palcem, bo wtedy jest najpiękniejszy efekt. Pędzle nie bardzo chcą łapać cieni, potem nie oddają ich na oczy, także słabo, ale palcem wychodzi mistrzowsko, także polecam serdecznie kolor Lovely. Kolejne cienie, o których chciałabym Wam powiedzieć, są to nowe cienie z Inglota i mnie zauroczyły dwa cienie, które używam ostatnio namiętnie. W sumie teraz w każdym moim makijażu używam te kolorki. Jest to kolorek 303 i 301. Oba kolorki są bardzo ciepłe, takie typowo jesienne, przepiękne, bardzo mocno napigmentowane cienie. Musicie na nie uważać, ale z nich można wyczarować zarówno przepiękny dzienny makijaż, jak i mocny wieczorowy, jesienny look. Także polecam Wam serdecznie z Inglota, no cuda. Na pewno zobaczycie na moim kanale makijaże z tymi cieniami, bo są rewelacyjne. Następna rzecz to szminka z marki Clarins w kolorze 748. Jest to szminka, którą mam teraz na ustach. Bardzo mocno nawilżająca szminka, przepięknie wygląda na ustach i w świetle dziennym ma delikatnie ciemniejszy kolor. Ostatnio na Instagramie wstawiłam Wam zdjęcie, jak miałam tą szminkę na ustach i byliście pod wrażeniem. Ja jestem zawsze pod ogromnym wrażeniem, jak ją mam na ustach, bo jest przepiękna, a do tego tak dobrze nawilża, jak żadna inna szminka. Także polecam Wam szminkę z Clarins, no cud, miód i orzeszki. I ostatnia rzecz, jaką tutaj dzisiaj chciałam Wam pokazać, jest to produkt do brwi. Mój totalny ulubieniec, codziennie używam tego żelu, kolorek numer 3 z Sephory. I jest to żel strukturyzujący do brwi z taką śmieszną, maleńką szczoteczką. Tym żelem możecie wyrysować brwi, a także po prostu przeczesać delikatnie. Zawsze będziecie mieli bardzo ładny efekt. Ja wykańczam makijaż brwi właśnie tym żelem, czyli jak wyrysuję kredką, przeczesuję włoski i makijaż brwi jest perfekcyjny i bardzo, bardzo mi się podoba. Także jeżeli szukacie fajnego żelu, który dodatkowo tak trzyma włoski jak mało który, to jest produkt wodoodporny, więc ciężko go zmyć. Ja używam tłustego takiego płynu, więc musicie się zaopatrzyć w coś do demakijażu.
Ale warto, warto, bo to jest świetny produkt, polecam serdecznie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Bateria już mi tak miga, że już po prostu mam stres, że zaraz zrobi i koniec. Także kończę. Dziękuję Wam za dzisiejszą uwagę. Dajcie znać, jacy byli Wasi ulubieńcy minionego miesiąca, co Was zachwyciło kosmetycznie, a może jakiś zapach Was zauroczył. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. No i nie zapomnijcie o kciukach do góry, jeżeli filmik Wam się podobał. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Pa, pa!